Jako psycholog uważam, że biorąc pod uwagę, co się wyprawia we współczesnym świecie, w świecie polityki, czy też wielkich mediów oraz biznesu, nie byłoby złym pomysłem, gdyby ludzie stojący na czele w tych branżach różnych organizacji, ugrupowań czy też korporacji zrobili sobie coś w rodzaju testu na narcyzm. A jeśli nie oni, to dobrze by było, gdyby ktoś to monitorował, jak nasilenie narcyzmu wypada u tych ludzi. Ale póki co, zamiast fantazjować, sami możemy przyjrzeć się sobie. I dlatego mam dla was test. Test zawiera w sumie dwadzieścia sześć pytań i proszę, abyście do każdej sentencji przyznali zero punktów, jeżeli zupełnie się z nią nie zgadzacie, jeden punkt, jeśli trochę się z nią zgadzacie, dwa punkty, jeśli umiarkowanie się z sentencją zgadzacie oraz trzy punkty, jeśli zdecydowanie się z nią zgadzacie. Odpowiadajcie, kierując się pierwszym odczuciem w ciągu jakichś dziesięciu sekund. Całe to nagranie zostało tak przygotowane, aby sentencje w odpowiednim czasie były przeze mnie czytane i pokazywane na ekranie. Na samym końcu oczywiście podliczycie wyniki według instrukcji, no i dowiecie się, jak się sprawy mają. Czy jesteście gotowi? Super! A zatem zaczynamy. jeden. Ludzie generalnie mnie bardzo nie doceniają. dwa. Wiele razy słyszałem, że mam o sobie zbyt wygórowane mniemanie. trzy. Preferuję związki z osobami dużo bogatszymi ode mnie lub znacznie młodszymi. cztery. Zadaję się tylko z ludźmi, którzy są znani z tego, że osiągnęli sukces lub są wpływowi. pięć. Miłość powinna być dokładnie taka, jak ja to sobie wyobrażam. sześć. Trudno mi wyobrazić sobie bycie szczęśliwym bez bogactwa lub sławy.
siedem. Cel uświęca środki, nawet jeśli oznacza to używanie manipulacji. osiem. Nie mam żadnych wątpliwości, że jestem kimś wyjątkowym. dziewięć. Nie ma nic złego w koloryzowaniu swojej kariery lub własnych osiągnięć. dziesięć. Jeśli ktoś dał się oszukać, to sam jest sobie winien, bo był naiwny. jedenaście. Najważniejszą cechą człowieka jest to, ile mogę dzięki niemu zyskać. dwanaście. Z całą pewnością jestem godzien możliwie najlepszego traktowania. trzynaście. Mogę być w związku nawet nie czując, że kocham, o ile sam jestem mocno kochany. czternaście. Zasady i normy to tylko wskazówki, można je naginać i łamać, jeśli nie zostanie się przyłapanym. piętnaście. Ludzie sukcesu wykorzystują innych, więc ja nie zamierzam być gorszy. szesnaście. Zaspokojenie moich potrzeb zawsze jest dla mnie najważniejsze. siedemnaście. Marzę o tym, aby moje życzenia były dla innych rozkazem.
osiemnaście. Sprawy i uczucia innych ludzi obchodzą mnie tylko wtedy, gdy zainteresowanie tym opłaca mi się. dziewiętnaście. Nie znoszę towarzystwa nieudaczników i ludzi pospolitych, bo takie osoby działają mi na nerwy. dwadzieścia. Ludzie bardzo często zazdroszczą mi tego, kim jestem. dwadzieścia jeden. Rzadko kiedy ktokolwiek wydaje mi się godny mojej uwagi. dwadzieścia dwa. Świat byłby o wiele lepszy, gdyby jego los zależał ode mnie. dwadzieścia trzy. Na miłość kogoś takiego jak ja trzeba sobie zapracować, dając od siebie o wiele więcej, niż oczekuje się w zamian. dwadzieścia cztery. Nienawidzę prozy życia, więc powinni zajmować się nią ludzie innego gatunku niż ja. dwadzieścia pięć. Jeśli relacja nie zaspokaja wszystkich moich potrzeb, wolno mi zdradzać. dwadzieścia sześć. Lubię o sobie myśleć, że jestem jak kameleon. Zyskuję dzięki zmienianiu się w zależności od potrzeby.
Dziękuję. To koniec testu. Teraz należy zsumować wszystkie wyniki, ale zanim podam wartości odnoszące się do skali, to podkreślam tutaj dobitnie i wyraźnie, że ten werdykt, który za chwilę usłyszycie, będzie werdyktem orientacyjnym. Oczywiście to nie zastąpi specjalistycznej diagnozy przeprowadzonej przez specjalistę, takiego jak psycholog albo psychiatra. Dlatego miejcie do tego odpowiedni dystans. Natomiast jeżeli wartości będziecie mieli dość wysokie, no to tym bardziej was zachęcam do tego, abyście skonsultowali się z tego typu fachowcem po to, aby zapobiegać różnym nieszczęściom i cierpieniu we własnym życiu. Dobrze, to teraz przyjrzyjmy się wynikom. Jeżeli uzyskaliście od zera do dwudziestu punktów, to mamy do czynienia z żadnym albo znikomym nasileniem narcyzmu. Między dwadzieścia jeden a czterdzieści punktów to łagodne nasilenie narcyzmu, które okazjonalnie może co najwyżej przysparzać wam problemów bądź cierpienia. Między czterdzieści jeden a sześćdziesiąt punktów to umiarkowane nasilenie narcyzmu, którego z całą pewnością nie należałoby lekceważyć, bo możecie napytać sobie dużo biedy, a poza tym cierpieć w sytuacjach, w których równie dobrze moglibyście cierpienia nie doświadczać. Między sześćdziesiąt jeden a siedemdziesiąt osiem punktów to już duże nasilenie narcyzmu. I wtedy zdecydowanie dobrze byłoby, gdybyście skonsultowali się ze specjalistą. To tyle, szanowni państwo. Dziękuję wam za uwagę. Mówił dla was Rafał Olszak, czyli wasz psycholog, ale przede wszystkim swój chłop z ocal siebie kropka p l.